Siemanko. Ogólnie wracam z projektem naszej nagrzewnicy indukcyjnej. Udało mi się sklecić ogólnie e, zasilacz. E, pokażę Wam go, jak uruchomić. Nie jest to takie oczywiste tak do końca, e, ale wszystko ogólnie po kolei. Mm, co my tu mamy? Zacznijmy sobie od początku. Tutaj wchodzi zasilanie. Tutaj mamy mostek. Tu jest teraz niebezpieczne napięcie dwieście trzydzieści woltów, więc lepiej tutaj nie dotykać. E, I teraz tak, e, przewody neutralne no idą, wiadomo, do neutralnego, czyli tu idzie do soft startu. Tu jest cały moduł soft startu. Tu jest zasilacz dwadzieścia cztery wolty firmy Meanwell. E, fazowy idzie do tego właśnie soft startu. Nie przejmujcie się, to jest tylko lutownica z tyłu. E, idzie do soft startu, e, ale zanim pójdzie do soft startu, to jeszcze idzie do eski, tutaj B dziesięć. Można dać charakterystykę C, nie chciałem dawać większego, bo tutaj trafo jest napisane dziesięć amper na stronie pierwotnej, więc trzymam się tego, co deklaruje producent. No i później mamy soft start. Soft start dosyć potężny. Obudowę sam drukowałem. Widać, że jest na wcisk. O, udało mi się ściągnąć. To jest gotowy moduł. Bardzo dobry swoją drogą. Można ustawić na nim czas za pomocą tego małego potencjometru. Może Wam nie będę tak od razu ten. E, za pomocą tego potencjometru można ustawić ten. E, czas załączania od trzech do dwunastu sekund. I tak to wygląda. Tam mamy jeszcze taką diodę sygnalizacyjną, to fajnie świeci. E, jakby ktoś sobie kupił taki moduł e, na znanym portalu aukcyjnym, mam zrobioną obudowę do niego. Mogę się podzielić ogólnie tym e, projektem obudowy. No i bardzo ładnie dolega. E, jadąc dalej, później idzie zasilanie do trafa, tam jeszcze może dławik zrobię. E, tu jak już mówiłem, mamy zasilacz, obok mamy przekaźnik. E, zaraz omówię, do czego jest ten przekaźnik. Mm, no tu mamy właśnie tutaj soft start. I teraz tak, e, w środku jest duży transformator. Nie wiem, czy uda mi się go pokazać. Ostatnio go chyba pokazywałem. W sumie ostatnio go pokazywałem, to może nie będę pokazywać. Tu jest za dużo przewodów, za dużo rzeczy, co może się zepsuć. Przepotężny mostek. Tutaj mamy e, dwa rezystory e, sto ohmów, czyli razem pięćdziesiąt, bo są równolegle połączone. Tutaj zwykły bezpiecznik topikowy, tam są takie radiatory. Zwykły bezpiecznik topikowy, tu jest dwudziestka chyba piątka.
Z tego co pamiętam, bo większy chyba nie wejdzie. Tak, dwadzieścia pięć amper, e, więc więcej z tego prądu nie pociągniemy. I już tłumaczę, dlaczego topik. E, Eski idzie kupić na niskie napięcie o takich prądach, tylko że to jest cyferka i to nie mała. I teraz tak, to idzie bezpośrednio z trafoka. Wchodzi na bezpiecznik, wychodzi z bezpiecznika, idzie na mostek. E, to jest tak zrobione, że w razie W, chociaż ten trafo, no nie ma prawa spalić tego mostka, no ale cuda się dzieją, więc w razie W, no to jest tutaj wstawiony bezpiecznik. Taki zwykły topikowy. Jakieś krótkie przeciążenie on wytrzyma. Teraz tak, ten zasilacz daje nam tutaj na przetwornicę. Ona nam robi dwanaście woltów. No i ta przetwornica idzie na przekaźnik. No i ten przekaźnik pełni dwie funkcje. O, to jest nasz soft start, który jest, e, na stronie jakby wtórnej. I on nam, e, pozwala tutaj za pomocą tych rezystorów ładować ten kondensator. Ten duży. Tutaj kondensator to zero przecinek szesnaście farada. No i na początku to działa tak, że jak my to odpalamy, jest połowa napięcia przez trzy sekundy albo i dłużej, w zależności jak ustawimy. Trafo się rozrusza, e, kondensatory są wstępnie ładowane. Później jest cyk, przekaźnik, e, ładuje znowu dalej kondensatory, więc te kondensatory nie dostają takiego strzała. Plus jeszcze jest ta rezystancja w szeregu, co nam ogranicza ogólnie ten prąd rozruchowy. E, bardzo skutecznie i bardzo szybko się ładują te kondensatory, więc nie ma problemu. I później mam pstryczka elektryczka, bo to jest na... Te rezystory są na normalnie zamkniętym, a później mam pstryczka elektryczka, on jest tutaj. I on, e, załącza nam, e, tutaj MOSFETA, tylko żeby MOSFETA nie wysadzić, e, to nie możemy dać na bramkę dwadzieścia cztery wolty, tylko musimy dać dwanaście. Dlatego jest tu przetwornica, która nam robi dwanaście, e, voltów, a nie dwadzieścia cztery. No bo jakbyśmy dali dwadzieścia cztery, no to jest duże prawdopodobieństwo, prawie stuprocentowe, że MOSFET bye bye. No jak MOSFET bye bye, e, to zależy. Mm, co chcieliśmy osiągnąć, powiedzmy jak bye bye i się przepali, ale będzie zwarty, to pół biedy, bo nagrzewnica będzie działać. Problem później będzie tylko taki, że jej nie wyłączymy, e, tym naszym pstryczkiem elektryczkiem, tak jakby od mostka. Bo to jest połączenie mostka, e, i kondensatorów. E, tu jest takie przepotężne pole, e, no właśnie do lutowania, e, żeby odprowadzało też ciepło przy okazji, bo jak tu będzie z dwadzieścia amper, to będzie z jakieś dobre dwadzieścia watów się wydzielać. Więc to jeszcze może jakiś wentylator będzie. Na razie tak to jest zrobione, żeby zobaczyć, czy to w ogóle ruszy. Później te potężne kondensatory.
No i tak, jak ja załączę tutaj tym pstryczkiem elektryczkiem, e, to nam e, wysterowuje ten przekaźnik tak, że te rezystory się odłączają, czyli na nich się moc żadna nie wydziela, bo tu jest sto ohmów, a tam powiedzmy jest zero przecinek jeden ohma, tylko że przez te rezystory też by płynęła moc, dlatego jest wyłączane te rezystory, a załączany jest od razu ten tranzystor. No i trzeba pamiętać, żeby ten tranzystor nie był włączany przy rozruchu, bo przez niego popłynie duży prąd, a przypadkiem może się zdarzyć tak, że on po prostu nie wytrzymie tego, z dużym prawdopodobieństwem. Dlatego też oprócz tego tu mam taką diodę sygnalizacyjną i ona nam ściąga całe napięcie, znaczy się, jak ja mam to włączone, to ona ma, ma za zadanie dwie funkcje. Sygnalizacji to jest jedna funkcja, druga funkcja e, no to jest taka, że jak ja wyłączam napięcie, to to napięcie ma zejść do masy, bo jeśli to będzie włączone e, przypadkiem jakimś ładunkiem elektrostatycznym, no to też mamy bye bye po MOSFEcie. E, więc ta dioda jest bardzo ważna, ewentualnie myślę dodać jeszcze jeden rezystor, taki dziesięć kilo czy tam jeden kilo, żeby mieć już sto procent pewności, ale myślę, że to jest wystarczające. No i może pokażę, jak to uruchomić e, za chwileczkę. Później mamy tutaj przewody, tu mam taką złączkę. Na tej złączce zrobiłem zwarcie. E, znaczy w sumie nie tyle zwarcie, co po prostu zapomniałem, że jest coś takiego jak indukcja. E, no i po prostu nagrzewnica mi zrobiła kuku. Bo tej, e, tej, nagrze-, tej, prąd-, tej przetwornicy jeszcze nie było ogólnie, tu jest przetwornica, jej jeszcze nie było, była tylko nagrzewnica, no i indukcja zrobiła kuku. E, tu mam ten moduł nagrzewnicy, on czeka na podłączenie. Teraz ustawiałem wszystkie napięcia, wszystkie prądy, ograniczenie na około dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia i pół ampera, dwa, trzydzieści sześć voltów z trzydziestu ośmiu, więc tutaj się na tym czymś wydzieli powiedzmy czterdzieści watów mocy, jakichś strat. No bo mamy dwa wolty spadku, dwa i pół, a powiedzmy jak dwadzieścia amper pociągnie ta nagrzewnica, no to mamy te czterdzieści watów, dlatego tu od dołu jest jeszcze taki wentylator. I teraz tak, to wygląda tak, że uruchamiamy najpierw zasilacz, czyli ten cały zasilacz uruchamiamy, a dopiero na samym końcu, jak już wszystko się włączy, wszystko się naładuje i tak dalej, odpalamy tą nagrzewnicę. I tu jest właśnie taki też pstryczek, elektryczek i ja nim włączam. Tu jest akurat na odwrót, czyli jak mam open, to znaczy, że jest włączony. Teraz jest wyłączony i tak chyba powinno być. A to zaraz zobaczymy. Jak to jest na razie tak, to jeszcze pół biedy. Gorzej jak już będzie nagrzewnica. No i teraz Wam pokażę, jak to się włącza. Czyli tak, sprawdzamy sobie, tutaj jest wyłączone. L E D się nie świeci, czyli wszystko tam zeszło, powiedzmy, no nie ma jak się świeci, bo dwa wolty by musiały być.
Tu tylko może to delikatnie poprawimy. Trochę się to rozłazi, ale na razie niech tak będzie. I teraz tak, ja to załączam, czyli S-ką. Tu jeszcze może hebel do, dołożę tak zwany, czyli po prostu włącznik, wyłącznik, e, taki jak w rozdzielnicach. O, załączył się teraz. <clears throat> E, załączył się, widzicie, i dioda zgasła ogólnie. A jak dioda się świeciła, no to był ten soft start. No i trafo faktycznie inaczej pracuje. Rezystory są zimne jak lód. Eee, I tutaj mamy teraz, no musicie mi uwierzyć na słowo, około trzydziestu ośmiu woltów na tych kondensatorach. Ja tu zawsze dla bezpieczeństwa chwilę czekam. Będzie dołożony woltomierz, żeby mieć pewność, że jest to trzydzieści osiem. Eee, bo szkoda po prostu MOSFETA. Dychę czy tam piętnaście złotych kosztuje, no wiadomo, majątek to nie jest, ale szkoda. Po co tracić pieniądze? Można wydać na coś innego. No i teraz, uwaga, e, mam ten pstryczek elektryczek. Mam go tu, no i mam tutaj diodę. No i poszło. Usłyszałem, że trafo trochę mocniej zabuczało, no wiadomo, musiał trochę doładować, ale nie jest to, nie jest to tragedia. No i to działa. No i teraz idziemy sobie tutaj kablami. Wszystko bangla. No i teraz tutaj jak włączę, to L E D się zapala, czyli wyjście przetwornicy jest zapalone. I nic tu nie rozłączam ogólnie. I teraz wystarczy, że tu pstryk. Eee, no jak tu zrobię zwarcie, no to to zejdzie po prostu, co nie? Czyli... Eee, no bo nie ma obciążenia, więc to rozładowuje się tylko ta dioda. To powoli tam gaśnie, ale nie widać tego na filmiku. No i tak wygląda odpalanie całego zasilacza. Ja mam przygotowany jeszcze transil. A właśnie, bo zapomniałem powiedzieć w sumie. Tu jest jeden schowany taki transilek. Tu jest drugi transilek w powietrzu. E, muszę go dolutować. Powinno być ok. E, tak, tutaj go muszę dolutować do tego środkowego i będzie miozio. Czyli takie transile anty właśnie, jakby jakieś za wysokie napięcie było. E, bo tutaj ma być czterdzieści około voltów, trzydzieści osiem, coś takiego i nie chcę, żeby tu było więcej. E, dlatego transile. Tu jest jeszcze taki zabezpieczeń, bezpiecznik topikowy na wejściu tej przetwornicy. E, ta dioda gaśnie. No, czyli mamy tutaj bezpiecznik. E, tutaj już nie dawałem bezpiecznika, mógłbym, mógłbym się pokusić o jeszcze jeden taki topikowy, albo jakiś samochodowy, chociaż taki jednorazowy powiedzmy. E, no.
O, może pokażę. Dioda przygasa, co nie? Nie widać to ewidentnie. Tu mamy takie dwa punkty pomiarowe G N D i C R F i to oznacza, że na dwa miliwolty mam jeden amper. E, czyli załóżmy, jak mamy tutaj czterdzieści miliwoltów, no to mamy dwadzieścia amper prądu. No i napięcie wyjściowe, tutaj mamy regulację i tutaj w sumie nic więcej nie ma z takich rzeczy do regulacji. No i tak to się prezentuje, to jest cały zasilacz ogólnie. Kawał potężnego trafa i kawał potężnego zasilacza. Ogólnie e, nie wiem, czy to wrzucę jeszcze dzisiaj, czy jakoś w tygodniu, może jakoś w tygodniu. W przyszłym tygodniu jakoś filmów nie będzie, bo mam wyjazd. E, no i się szykują trochę jeszcze inne projekty, no ale nie jestem w stanie z wszystkim się wyrobić. Tutaj praca, tutaj e, kurczę szkoła, matura w tym roku, tutaj jeszcze co innego, więc e, jeszcze technik, chodzę do technikum, więc ogólnie no dużo. Ta przetwornica się wyłączyła, zasilacz sobie chodzi. No i teraz jak wyłączę ten zasilacz, żeby to było też bezpieczne, no ak- akurat wyłączenie jest dosyć proste i normalne. E, tu jest trochę dziwniej. Mm. I jeszcze kwestia jest taka, ja chciałem tu jeszcze dorobić takie zabezpieczenie, że jak będzie trzydzieści osiem woltów tu, to dopiero załączam MOSFETA, żeby nie mieć niespodzianek i też o tym myślałem, e, tylko na razie tego nie zrobiłem. E, musiałbym mieć jeszcze może dodatkowy przekaźnik albo coś ten deseń wymyślić, e, albo jakiś układ na tranzystorze, jakiś MOSFET albo jakimś innym, coś ten deseń. No i jak wyłączy taki zasilacz? No prosto. Włączamy S-kom, wszystko się wyłącza, trafo się wyłącza, mostek się wyłącza. Włączamy naszego MOSFETA, bo on się nadal świeci ogólnie. Nie wiem, czy to będzie widać. E, już gaśnie ogólnie, czyli to napięcie schodzi elegancko, tu się jeszcze świeci. No ale tutaj, żeby pamiętać, żeby nie zapomnieć, to tutaj wyłączamy. Mamy wyłączone i tutaj już się ta dioda nie świeci. I to wszystko zeszło ogólnie. I tak samo tu. I to się powoli e, wygasza. No i bardzo ładnie to pracuje. E, Wiadomo, można nad estetyką popracować, paroma innymi rzeczami, ale dla mnie najważniejsze to jest, że to ma działać. E, To ma działać. I ostatnia ważna rzecz. Jak będziemy podłączać tą przetwór tutaj nagrzewnicę, mi się już miesza, to trzeba pamiętać o indukcji cały czas, bo to jest jednak tak jakby wielka jedna cewka. Tu mamy cewę, tu mamy cewkę, cewkę i tak dalej. I to jest jednak niestety obciążenie indukcyjne. Dlatego tu mam przygotowany taki bypass. To jest dioda taka trzydziestoamperowa, pięćdziesięcio, w zależności od obudowy, od chłodzenia, w zależności jeszcze od producenta, coś takiego. I to ma numer jeden N, jeden N trzydzieści dziewięć jedenaście. I tu jest ten sam transil. On jest na czterdzieści chyba voltów albo coś takiego, już czterdzieści dwa wolty, E, czterdzieści siedem on zaczyna przebijać. Ja to sprawdziłem na zasilaczu i to działa. No i to ładujemy równolegle, tylko pamiętając o odpowiedniej polaryzacji, bo inaczej jak źle spolaryzujecie, bo ja się na tym złapałem, będziemy mieć pół wolta ogólnie tutaj, a tego nie chcemy. Chcemy, e, chcemy, żeby to nie przewodziło, czyli po prostu zaporowo to ładujemy. No i później tą nagrzewnicę podpinamy i się cieszymy, że powinno to działać. Ogólnie ja tą nagrzewnicę też wysadziłem i już jest naprawiona przeze mnie. Wysa- e, poszły te e, tranzystory mocy, diody chyba przeżyły, z tego co sprawdzałem, e, więc tego nie wymieniałem. Wymieniłem dwie zenerki na nowe i te rezystory sterujące też wymieniłem na nowe. Tych nie musiałem. Kondensatory były prawdopodobnie sprawne, to było sprawne, więc... E, znaczy w sumie nieprawdopodobnie, bo ja to mierzyłem, więc równolegle. I żadnego przywarcia nie było, więc kondensatory musiały przeżyć. Po prostu MOSFETy poszły i tyle. Więc to wymieniłem i to powinno działać. Może w następnym odcinku, nie wiem czy w tym tygodniu będę mieć czas, nagram, e, czy udało mi się to uruchomić. Jeśli tak, no to nagram jak to działa ogólnie, jak to, e, jak tego będę używać, bo docelowo to ma e, hartować e, stal. Tylko żeby to miało jeszcze jakieś ręce i nogi, trzeba dorobić e, chłodzenie. Czyli wkładam sobie w ten wzbudnik, e, jeśli dobrze to pamiętam, wkładam ten pręt i ja to nagrzewam, a na dole powinno być od razu chłodzenie, albo chłodzenie powinno być takie natryskowe wręcz nawet. Ale że ja natrysku nie będę raczej robić, chociaż może pompy i trochę wężyka ogólnie. Pompkę mam, więc to nie jest jakiś problem. Tylko że to by musiało jeździć, góra-dół najlepiej. No ale nawet takie proste, że tutaj nagrzewam i tu wchodzi od razu mi e, do tego. E, od razu mi wchodzi do wiaderka. E, I później tylko tą nagrzewnicę wyłączam i sobie podciągam ją do góry. No to powinno to działać. Później ewentualnie może być taki proces, bo samo hartowanie to jest jedno, ale jeszcze trzeba to odpuścić. E, chociaż przy nagrzew-, hartowaniu indukcyjnym to nie jest aż tak wymagane, bo ten rdzeń, e, tu będzie fajnie wyglądać, e, rdzeń będzie miękki, a powierzchnia będzie twarda. E, tak samo jak na przykład na wały albo jakieś czopy ogólnie do maszyn. E, to się idealnie nadaje e, i wtedy to nie pęka, bo jakbyśmy hartowali na wskroś, czyli całościowo, no to musimy to niestety odpuszczać w piecach e, hartowniczych, czy tam taki do odpuszczania specjalnych. Natomiast e, przy hartowaniu indukcyjnym no nie ma takiej potrzeby, ewentualnie do, do piekarnika na dwie godzinki na sto osiemdziesiąt dwieście stopni do, do tej stali akurat C czterdzieści pięć i pasuje. I powinno wszystko śmigać. Tak mówi teoria, jak będzie w praktyce, zobaczymy. Dzięki za uwagę, suby, lajki. Ogólnie widzę, że coraz więcej jest, więc się cieszę. Za każde suby, jakieś komentarze e, mile widziane.
No i w sumie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Siemka.